Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to opadną wszystkie liście.
O, jak widać, robota idzie do przodu. Grill rozpalony. Także zaraz będzie po robocie. <laughs> Po robocie, ale jeszcze trochę jest roboty. Ale rurki ładnie rozciągnięte. Wiertła potępione na gwoździach. <laughs> Ale dobrze idzie.
Zacznijmy od tego, że nie było za dużo do tępienia.
No właśnie. <laughs> No i dobra, lecimy sobie z kablami. Będziemy wciągać. Oczywiście nie do nosa.
E, W D czterdzieści masz może?
W D czterdzieści mam.
No, albo silikon. Spray silikonowy.
Yy, taki do zawiasów.
Nie, taki na przykład do, nie wiem, impregnacji butów. Ale może być W D czterdzieści, bo to chodzi o to, że no, taśmie poślizg, żeby był tylko, bo taśma zazwyczaj się przycina, nie?
Ale chodzi o to, żeby co, żeby poślizg? Aha. To ja sobie tłusty smar.
Już nie trzeba.
Co?
A to takie badziewie jeszcze jest. Nie masz zwykłego W D?
Nie no, chciałeś tłustego coś.
Nie tłustego, tylko żeby był poślizg. Dobra, ciągnij tam za ten.
Co?
Ciągnij, trzymaj peszel w jednym ręku tam i ciągnij za taśmę. To ciągnij ją najpierw do, do siebie. Ciągnij, ciągnij. Dobra.
Jak, jak ona działa?
Idź tam, idź tam. Normalnie ją tutaj wciągasz w ten sposób.
Aha, dobra.
Idź tam, po, podawaj kabel, żeby się nie plątał, nie? Pytać powoli, tam jest ten zakręt do przejścia na, na rogu, już później będzie szło miękko.
Mm. A, to idzie w miarę ładnie.
No dobra. Jeszcze kawałek. Dobra. Nie jesteś.
Co, idę wrzucać na tego grilla, co?
No. No rzucaj, rzucaj.
Dobra.
Ale widzisz, w Stanach też szkieletowo budują, nie?
No.
Ale mają zupełnie inne normy niż tutaj. Na przykład kable oni ciągną takie normalnie, przybijają na ten. W żadnych rurkach, w niczym one nie idą. Po prostu.
Grubszy mają, nie?
Nie, oni mają sto dziesięć woltów. Kiedyś mieli w ogóle w papierze.
Aha, jeszcze inny. To słabszy prąd mają.
No jak... Mają sto dziesięć woltów. Kiedyś pamiętam e, takie, wiesz, domy jak na przykład sto, sto parę lat, nie? Mają. To na przykład potrafi w ścianie być takie porcelanowe oczka. Są otwory powiercone, takie porcelanowe oczka. I idzie chamski, kurwa, otwarty drut. Zero ten. I to jest później, wiesz, w ścianie, tego więc nikt nie będzie dotykał, więc tego nie izolowali.
No tak. I tak co chwilę tam budują.
Tak, bo tam huragan wpadnie, to
No właśnie, dlatego po oszczędności wszystko.
będziemy zasilać gniazdka przy stole z dwóch faz oddzielnych, żeby równe obciążenie fazy było, tamte zasili się z trzeciej fazy. Eee, I żeby nie wiercić tutaj pięćdziesięciu tysięcy dziur, bo już nam się chyba wiertła kończą, to pociągnęliśmy wszystko w jednej rurce. Eee, dwudziesty piąty, niestety Kamil ma puszki na P S L szesnaście, więc będziemy musieli zrobić tutaj taki mały myk dla przyszłego elektryka, który będzie na pewno rzucał kurwami, jak będzie musiał wymienić te kable na nowszy standard za czterdzieści lat, o ile ta szafka jeszcze będzie stała, że ktoś tu takie coś odpierdoli. Nie chodzi o szczelność, chodzi jedynie o to, żeby rurka pozostała przy puszce. Peszel w zasadzie, bo to nie. Rurkę to mają hydraulicy.
W sumie tak.
Pewnie będzie kupa komentarzy, hejtu, że tak się nie robi, ale to nie jest błędne rozwiązanie, no bo to po prostu nie wpływa na nic. Kable dalej są luźne, dalej są do przeciągnięcia. Pewnie myślę, że kąty są w miarę miękkie, to i tak pewnie zostanie w izolacji. Będziemy mieli wyłącznik różnicowy, więc jeden kabel do uziemienia w zupełności wystarczy. Uziemienie nie przynosi obciążenia żadnego. Dopóki nie ma gdzieś zwarcia, to fazy obciążone są. Dobra. To jest oświetlenie wewnętrzne, czyli to będzie zasilane bezpośrednio z, z centrali.
To jest trochę ciężki. To jest trochę ciężki zakręt, ale to zaraz tutaj podprostujemy. Ale to, to są krótkie odcinki, więc przeciąganie kabla i tak jest dość łatwe. Na dłuższych odcinkach no, te łuki powinny być jak najbardziej miękkie, takie w jak najbardziej prostej linii, ale no to jest ścienka ściana, więc marginesu też za dużo nie było. Wciągamy do oświetlenia również kabel z uziemieniem, w zależności od armatury. Jeżeli armatura jest, czyli ta obudowa powiedzmy tej lampki wymaga, jest metalowa, to wymaga uziemienia, więc dobrze jest to od razu zrobić według standardu. Poza tym montując włącznik różnicowy, no dobrze jest mieć ten układ elektryczny zabezpieczony. Właśnie taką przy demontażu nowej instalacji, żeby, żeby wszędzie było wszędzie kable z uziemieniem, żeby nam nie przeszkadzały i się nie wplątywały. No dobra, i następny. Natomiast ten będzie zasilany. To jest oświetlenie zewnętrzne i tutaj sobie inwestor Kamil zażyczył z oddzielnego czujnika zmierzchu.
A jak?
Więc chcę mieć możliwość gaszenia jednej lampy, ale wszystkie mają chodzić na czujnik zmierzchu, więc żeby nie dublować się, czyli zasilanie do skrzynki poprowadzimy od bezpiecznika do czujnika zmierzchu. Czujnik zmierzchu włączy nam zasilanie do gniazdka. Podwójny włącznik i będzie można sterować, które lampy mają się palić, które nie. Minusem tego jest, żeby wyłączyć oświetlenie trzeba będzie, żeby, że nie można będzie włączyć oświetlenia, jak Będzie widno. Ale komu, po co komu światło, jak jest widno?
Taka sytuacja, nie?
Może zróbmy to odwrotnie, żeby nie latać z, ka- z kablami. Nie wiadomo gdzie. Już się jebło. Mhm. Mhm, czy się blokowaliśmy? Co jest? Co się dzieje? Jednak się blokuje. Na tym małym zakręcie. Chodź na chwilę. Czy ja mam w tych twoich filmach dużo przeklinać, czy...
Co?
Nie, coś mi... Rurki się ruszają, mi się tutaj przyblokowało. Głupi kąt tutaj wyszedł, wiesz? Weź popychaj tą rurkę tam. Znaczy ten, ten, sprężynę wepchnij do puszki.
Do pchacza.
Do puszki, no, no. O, tu mi się gdzieś coś przycięło, wiesz i... No dawaj, dawaj. Taki głupi zakręt tutaj wychodzi. Mogliśmy ją puścić w sumie na samej górze, wiesz, to by był prosty. Tam by był inny łuk i to by było inaczej, ale...
Dobra.
No trudno. Zawsze możemy nawiercić nowe otwory. Co? Wiercimy?
Wiertłami.
No wiesz, jaki sponsor programu. Dawaj, jeszcze, jeszcze. Aż wejdzie.
Dawaj, dawaj. Jeszcze. Śmiało, śmiało. Dobra, jeszcze, jeszcze. O, jaki sponsor. Kurwa, Lidl sponsorował Parkside.
Tak.
A jakbyś poszedł do Biedry, to by było inaczej.
Nie ma, w Szwecji nie ma Biedronki.
A, właśnie, to jest problem. Tutaj ci trochę nagrałem też dźwięku, ale pewnie będzie kiepski, bo ja cicho mówię.
To ja podkręcę.
Bo ja nie potrafię pajacować.
Człowieku, trzeba się wyluzować.
Ja go podkręcę na tym, na programie.
Będzie <laughs> Dobra. Ciąg pan. No. Nie do nosa, tylko kable. Dawaj. Nie, nie musisz zwijać, możesz po prostu wyciągać. No. To będzie pro prościej, szybciej.
Będzie.
Dobra.
Tyle?
No tak jak tamte gdzieś mniej więcej wystają, nie? To żeby jeszcze coś tam było, jakiś margines do podłączenia czegoś tam. Resztę sobie na miedź sprzedaż, to dzisiaj trochę kasy zwróci.
Zawinąć to? Czy będziesz dalej?
Nie, bo tu jeszcze będziemy takie krótkie wciągać. To nie ma sensu, żeby...
Chyba ci się nie spaliło.
Niestety, dlatego nie daje się, nie da się ich wciągnąć samemu.
Panie, tak się nie robi!
To będzie zasilane do czujnika zmierzchu bezpośrednio z centrali. Im krótsze odcinki, tym coraz mniej dokładnie się owija. <laughs> Się tam zakleja kable, bo zawsze można go wyciągnąć, jak się gdzieś urwie, czy tam to jest łatwo dostępne. Ale jak... Dobra, idziemy podłączyć czujnik.
Oczywiście czujnik zmierzchu każdy wie i każdy widział. Regulujemy. Tutaj taki akurat chiński widać po wykonaniu. Albo ciebie.
No wie pan, to nie są tanie rzeczy.
Faza wchodząca, faza wychodząca. Wchodząca to jest to. Będzie pasowało. Będzie. Dziwne, że to ma w ogóle certyfikat.
Siemanko, niedziela, kolejny dzień. Pogoda jaka jest, taka jest. Deszcz padał. Nie, dzisiaj już żeśmy nic nie robili. Wczoraj żeśmy o, popodłączali. Tu skrzynka, kable. Większość zrobiona. Kurde, kabli napierdzielone. <laughs> W niejednym domu nie ma pewnie tyle kabli. No ale dobra. Lepiej więcej jak za mało.
W sumie tak.
Tu, o, tutaj z tej strony też pociągnięte kable dołem. Później, żem znalazł wiertła lepsze. O, takie grube. I tu była piętnastka, ta największa, to ładnie wierciło, a później tylko nawiercałem tymi yy, grubszymi. Inaczej szło, a nie kurde pierdzielenia, ostrzenia tych, tych, tych ostrzy, ale dobra. No wczoraj mówię, żeśmy się nie wyrobili, bo i w środku też żeśmy ten kabel podłączyli tam, główny ten, o, w domu, ale też prądu jeszcze nie ma, bo tu zabrakło paru, paru, trochę materiału zabrakło i będę musiał dokupić, jechać. Dzisiaj raczej nie pojadę, bo no, nie chce mi się za bardzo, pogody nie ma też. A mam co robić, co innego do roboty. No i oczywiście nie obyło się bez... Dlatego tutaj idzie ten kabel tak po skosie, a nie prosto. Bo... No, bo zaraz wam pokażę, co tu się działo. Była zmiana koncepcji po prostu. O. Tu, tu, by, tu była lampa. Miała być pierwotnie wyżej, a będzie niżej, bo ja kupiłem dwustronne lampy. Dlatego lepiej będzie, jak one będą dwustronne i będą świecić góra-dół. Zdecydowanie lepiej. Tak samo tu i tu. Trzy małe pomyłki, ale dobra. Te dziury to tam się zaklei akrylem i się przemaluje, nie będzie widać nawet.
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
Dobra, zaraz muszę je w ogóle zakleić, żeby...
Żeby woda się tam nie, nie żeby woda się nie lała. Okej. Także dzisiaj za dużo nie porobiłem. Jedynie te trzy, właśnie te trzy rurki sobie przełożyłem tutaj, żeby do tych lamp po prostu, no. Także miłej niedzieli. U was pewnie lepsza pogoda. Na razie.
Będzie, będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.